Witamy na kanale Stanisław Sokólski. Sekrety dawnych epok. Wyobraźcie sobie piaszczystą równinę gdzieś na Podolu. Wrzesień, rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty. Słońce powoli chyli się ku zachodowi, ale upał wciąż jest nie do zniesienia. czterystu husarzy i pancernych, elita Rzeczypospolitej, stoi w szyku bojowym. Ich konie parskają nerwowo, czując to, co ludzie widzą już na horyzoncie. Kurz. Ogromna chmura kurzu nadciągająca z południa. A w tym kurzu dwadzieścia, może trzydzieści tysięcy Tatarów Chanatu Krymskiego. To nie armia. To morze przeciwników. Na każdego polskiego żołnierza przypada siedemdziesięciu, a może nawet stu wrogów. Konstanty Zaborowski, regimentarz wojsk kwarcianych, spogląda na swoich ludzi. Widzi zmęczenie w ich oczach. Od tygodni ganiają tatarskie czambuły po stepie. Widzi determinację. To najlepsi jeźdźcy Europy. Ludzie, którzy nieraz rozbijali siły wielokrotnie przewyższające ich liczebnie. Ale widzi też realizm. Nie ma żadnych złudzeń. To może być ich ostatni dzień. Za kilka godzin ta garstka ludzi stanie się legendą. Przeprowadzą jedno z najbardziej heroicznych starć w historii polskiego oręża. Bitwę, którą król Jan trzeci Sobieski, pogromca Turków spod Wiednia, nazwie, nie kryjąc podziwu, dziełem boskim. Bitwę, o której powinien wiedzieć każdy Polak, a która dzisiaj spoczywa w głębokim cieniu wielkich zwycięstw. To jest historia bitwy pod Chodowem, polskich Termopil. I dzisiaj opowiemy wam, jak czterystu żołnierzy powstrzymało armię. Rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty. Minęło jedenaście lat od odsieczy wiedeńskiej. jedenaście lat, odkąd Jan trzeci Sobieski stanął na szczycie swojej chwały, rozbijając pod murami Wiednia potęgę Imperium Osmańskiego. Europa świętowała. Papież wynosił polskiego króla pod niebiosa. Cesarstwo Złoty ożyło u jego stóp wdzięczność całego chrześcijaństwa. Ale dla Rzeczypospolitej zwycięstwo pod Wiedniem było początkiem niekończącego się koszmaru. Bo Turcy nie zapomnieli. I choć główne siły imperium zaangażowane były w wojnę z cesarstwem i Wenecją, ich wasale Tatarzy krymscy otrzymali jasny rozkaz krwawić Polskę. Nękać, niszczyć, palić. Wyludniać te przeklęte kresy, z których przyszedł wódz, który upokorzył Wysoką Portę. Wyobraźcie sobie życie w podolskiej czy ukraińskiej wiosce w latach dziewięćdziesiątych siedemnastego wieku. Nigdy nie wiecie, kiedy nadejdą. Mogą przyjść nocą, mogą w biały dzień.
Usłyszycie najpierw tupot kopyt, setki, tysiące końskich nóg uderzających w wyschniętą ziemię. Potem zobaczycie chmurę kurzu. A w tej chmurze szable, jatagany, strzemienne łuki. Tatarzy uderzają szybko, otaczają wioskę, zabijają wszystkich, którzy stawiają opór. Resztę wiążą w kajdany. Kobiety, dzieci, mężczyźni, wszyscy idą w jasyr. W niewolę. Długi marsz do Krymu, na targi niewolników w Kafie. Setki kilometrów pieszo, w łańcuchach. Ci, którzy nie wytrzymują, zostają po prostu zabici i zostawieni dla kruków. To był system. Przemysł. Ekonomia oparta na ludzkiej nędzy. Chanat krymski żył z tego procederu od stuleci. Polowanie na biały towar, jak nazywali jeńców, było podstawą ich gospodarki. I w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym roku system ten działał na najwyższych obrotach. Na Krymie zasiadł nowy chan, Selim pierwszy Girej. Młody, ambitny, spragniony sławy, chciał pokazać swoim protektorom w Stambule, że jest godny zaufania. Chciał pokazać swoim mużom, tatarskim arystokratom, że pod jego rządami będzie jeszcze więcej łupów, jeszcze więcej jasyru, jeszcze więcej złota. Wiosną zebrał największą ordę, jaką Kresy widziały od lat. Według polskich szacunków od dwudziestu do czterdziestu tysięcy jeźdźców. Elita tatarskiej kawalerii, wyposażona w najlepsze konie i najlepszą broń. Ich celem było Podole i Ukraina, serce rolniczej Rzeczypospolitej. Selim wiedział, że nie ma czego się bać. Wojska koronne były rozproszone. Hetman wielki koronny Stanisław Jabłonowski przebywał w Warszawie, zajęty politycznymi intrygami. Hetman polny Stefan Bidziński miał pod swoją komendą zaledwie kilka tysięcy ludzi, rozciągniętych na ogromnym terytorium. Plan był prosty. Uderzyć szybko, zabrać wszystko, co się da, wrócić na Krym przed nadejściem zimy. Standardowa procedura. Setki razy sprawdzona taktyka. Ale tym razem coś poszło nie tak. Bo na drodze Selima Gireja stanęło czterystu szaleńców. Konstanty Zaborowski nie był królem. Nie był hetmanem. Nie był nawet szczególnie sławny aż do bitwy pod Chodowem. Pochodził ze średniozamożnej szlachty podolskiej. To byli ludzie, którzy całe życie spędzali w siodle, broniąc swojej ziemi przed tatarskimi najazdami. Był żołnierzem zawodowym. Człowiekiem, który wiedział, czym jest strach, ale nauczył się z nim żyć. Widział setki potyczek. Rozumiał, że na Kresach przeżywają tylko ci, którzy potrafią myśleć szybciej niż przeciwnik. Pod jego komendą znajdowało się około dwustu ludzi, pancerni, średnia jazda, uzbrojona w kopie, szable i pistolety.
Nosili charakterystyczne zbroje, napierśniki, naramienniki, karwasze. To byli twardzi faceci, weterani, którzy znali step jak własną kieszeń. Drugim bohaterem tej historii był Mikołaj Zamoyski, rotmistrz chorągwi husarskiej. I tutaj musimy na chwilę się zatrzymać. Bo husaria to nie była po prostu jazda. To była machina wojenna, która przez ponad sto pięćdziesiąt lat dominowała na polach bitew Europy. Wyobraźcie sobie jeźdźca. Dodajcie do tego piętnaście kilogramów hartowanej stali. Pełny pancerz. Na głowie husarski szyszak z ruchomym nosalem. W prawej ręce kopię. Długą na pięć, czasem sześć metrów. U boku koncerz, szabla, pałasz i nadziak. A za plecami skrzydła. Legendarne husarskie skrzydła z orlich piór. Teraz posadźcie tego człowieka na koniu ważącym pół tony. Na specjalnie wyhodowanym wierzchowcu, który latami był trenowany do jednego. Pędzić prosto przed siebie, nie zważając na nic. I wyobraźcie sobie dwieście takich machin, pędzących na was w pełnym galopie. Ziemia drży pod kopytami. Słońce odbija się od stali. Las sześciometrowych kopii pędzi prosto na was z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę. To była husaria. Stalowa pięść Rzeczypospolitej. Pod Kircholmem rozbiła cztery razy większą armię szwedzką. Pod Wiedniem przełamała linie tureckie w dwadzieścia minut. I teraz, we wrześniu tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, dwustu takich husarzy znajdowało się na Podolu. Razem z pancernymi Zaborowskiego. Było ich czterystu. Elita, profesjonaliści. Ale wciąż tylko czterysta jednostek. Ich zadanie było proste. Patrolować teren, odpierać małe czambuły. Typowa służba na kresach. Nic nadzwyczajnego. Aż do momentu, gdy ich zwiadowcy wrócili z wiadomością, która zmroziła krew w żyłach. Panie regimentarzu, nadciąga cała orda. Wrzesień tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Gdzieś między Kamieńcem Podolskim a Chocimiem. Dokładna lokalizacja nie jest pewna, ale wiemy jedno. To było otwarte pole. Typowy krajobraz Podola. Lekko pofałdowany teren, sucha trawa i rzadkie kępy drzew. Zaborowski i Zamoyski wiedzieli, że mają problem. Według zwiadowców tatarska orda liczyła od dwudziestu do czterdziestu tysięcy ludzi. Nawet jeśli te liczby były przesadzone, to wciąż mówimy o miażdżącej przewadze. Logika nakazywała uciekać, wycofać się.
Połączyć z innymi. Ale za ich plecami były wsie pełne bezbronnych ludzi. Jeśli husaria się cofnie, Tatarzy wpadną tam jak lawina. Zabiorą wszystkich. Kobiety, dzieci, tysiące ludzi w jasyr. I tutaj musimy zrozumieć ich mentalność. Dla nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku, decyzja jest oczywista. czterystu kontra trzydzieści tysięcy? Uciekamy. Przecież nic nie możemy zrobić. Ale dla nich sprawa wyglądała inaczej. Byli szlachtą kresową. Ich przodkowie przez pokolenia bronili tej ziemi. To było ich posłannictwo, ich honor. Ochrona chrześcijaństwa przed pogaństwem. Cywilizacji przed chaosem. Brzmi patetycznie? Być może. Ale tak właśnie myśleli. I ta gotowość do poświęcenia to fundament tego, co zaraz się wydarzy. Podjęli decyzję. Będą walczyć. Plan był prosty. Husaria i pancerni uformują klin i uderzą prosto w centrum tatarskiego szyku. Celem nie było zwycięstwo. To było niemożliwe. Celem była destabilizacja, chaos, zmuszenie ordy do zatrzymania się. Dali sygnał. Trąby zagrały. Chorągwie rozwinęły się na wietrze i ruszyły. Najpierw stępa, potem kłus, potem galop. Wyobraźcie sobie ten widok. Czterystu jeźdźców w pełnych, z kopiami w dłoniach, pędzących przez step. Tłuszcz wiruje spod kopyt. Skrzydła łopoczą za plecami. Pancerze lśnią w słońcu. Ziemia po prostu drży. A naprzeciw morze przeciwników. Tatarzy widzą ich z daleka. Śmieją się. Czy to jakaś prowokacja? Gest rozpaczy? Myślą, że to będzie masakra. I husaria uderza. Pięciometrowe kopie przebijają pierwsze linie. Stal wbija się w ciała koni i ludzi. Krew tryska, krzyki, chaos. Przez krótką, piękną chwilę wygląda na to, że się udało. Tatarzy cofają się. Ktoś krzyczy rozkazy, próbując zapanować nad paniką. Ale jest ich za dużo. Zdecydowanie za dużo. Polacy przebijają pierwszą linię, drugą, trzecią. Ale za każdym razem kolejne szeregi Tatarów zamykają się za ich plecami. Otaczają ich. Kopie łamią się. Husarze dobywają koncerzy i szabel. Walczą jak lwy. Zaborowski krzyczy rozkazy, Zamoyski z szablą w ręku rozgrywa własne małe piekło. Ale matematyka jest nieubłagana. Na jednego Polaka przypada stu wrogów. Zaczynają padać pierwsze konie, potem pierwsi ludzie. I wtedy Zaborowski widzi szansę. Na horyzoncie, jakieś trzy kilometry dalej, majaczą zabudowania, wioska.
Chodów. Krzyczy rozkaz, który niesie się ponad zgiełkiem bitwy: do wsi. Wycofujemy się do wsi. I właśnie wtedy zaczyna się jeden z najbardziej dramatycznych odwrotów w historii polskiego oręża. Wycofanie się z pola bitwy w obliczu takiej przewagi to jeden z najtrudniejszych manewrów wojskowych. Wymaga żelaznej dyscypliny i lodowatych nerwów. Jeśli jeden oddział spanikuje, wszystko zamienia się w masakrę. Ale Zaborowski i Zamoyski nie dowodzili zwykłymi żołnierzami. To byli weterani. Ludzie, którzy przeszli przez piekło i wrócili. Kiedy zabrzmiał rozkaz, słuchali. Powolny, kontrolowany odwrót. Krok po kroku, metr po metrze. Tatarzy tańczyli wokół nich jak wilki wokół rannego niedźwiedzia. Osypywali Polaków gradem strzał. Świst. Dźwięk grotów uderzających w stal pancerzy. Czasem krzyk, gdy strzała trafiała w słabiej chronione miejsce. Kark, nadgarstek, udo. Ale pancerze robiły swoje. Większość strzał odbijała się od stali albo utykała w zbroi. To właśnie po to husarze nosili te piętnaście kilogramów blachy, żeby przeżyć trzy kilometry. To nie brzmi jak dużo, prawda? Ale spróbujcie przejść trzy kilometry w pełnej zbroi pod ostrzałem tysięcy łuczników, otoczeni przez wroga, który chce was rozerwać na strzępy. Każdy metr to walka. Każdy moment to decyzja. Nie wszyscy dotarli, ale większość tak. Większość dotarła i stanęli przed wsią Chodów. To typowa podolska wioska, kilkadziesiąt chałup, studnia na środku. Nic spektakularnego. Ale dzisiaj Chodów stanie się twierdzą. Zaborowski i Zamoyski rozumieli, na otwartym polu zostaną wymordowani. Ale we wsi, we wsi mają szansę. Rozkazy padały szybko. Konie do środka. Wszystkie pancerni. Rozebrać płoty. Każdy kołek się przyda. Husarze. Barykady. Wozy, beczki, kamienie. Szybko. I zaczęła się gorączkowa praca. Płoty zostały rozebrane. Wozy wiejskie. Przewrócone i ustawione jeden na drugim. Beczki wypełnione ziemią. Powstała improwizowana fortyfikacja. Nic wspaniałego, ale wystarczająco solidnego, żeby zatrzymać jeźdźców. Bo oto kluczowy element tej bitwy: Tatarzy byli doskonałymi jeźdźcami, ale nienawidzili walczyć pieszo, w zwarciu, w ciasnych przestrzeniach. A Polacy właśnie zmienili reguły gry. Z bitwy polowej zrobili oblężenie. Tatarzy otoczyli wioskę. Kompletnie. dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy. Liczby tak ogromne, że przestają mieć znaczenie. Sam Chan Selim Girej przyjechał to zobaczyć. Chciał sprawdzić, co to za szaleńcy ośmielili się mu przeciwstawić. Wydał krótki rozkaz wziąć wieś szturmem. Nie brać jeńców. To miało być pokazowe wymordowanie. I wtedy zaczął się szturm. Pierwszy atak był klasyczny dla tatarskiej taktyki. Fala jeźdźców galopujących w stronę barykad.
osypująca obrońców gradem strzał. Ale napotkali na coś, czego się nie spodziewali. Zdyscyplinowany ogień. Polscy pancerni i husarze mieli muszkiety. Wybuch prochu. Kula ołowiana przelatująca przez gorące powietrze. Gdzieś w tatarskim szeregu ktoś pada z konia. Ale muszkiety siedemnastego wieku to nie karabiny automatyczne. Ładowanie zajmowało minuty. Nawet najlepsi nie oddawali więcej niż dwa, trzy strzały. I tutaj następuje jeden z najbardziej niewiarygodnych detali tej bitwy. Gdy zaczęło brakować kul i prochu, Polacy zaczęli używać tatarskich strzał jako pocisków do muszkietów. Tak, dobrze słyszycie. Zbierali strzały, które Tatarzy wystrzelili w ich kierunku, odłamywali stalowe groty i ładowali je do luf. To brzmi jak absurd. Ale w desperacji wszystko się przydaje. I według relacji to działało. Wystarczająco dobrze, żeby powstrzymać atakujących. Pierwsze szturmy zostały odparte. Selim Girej był wściekły. To miała być łatwa przeprawa. Szybkie zwycięstwo. A tymczasem garstka Polaków, zamknięta w nędznej wiosce, stawiała opór, jakby bronili Wiednia. Wydał rozkaz na kolejny szturm. I kolejny. I kolejny. I tutaj zaczyna się prawdziwe piekło. Godzina za godziną. Atak za atakiem. Słońce pali niemiłosiernie. Wrzesień na Podolu potrafi być gorący jak lipiec. Polacy w pancerzach, zmęczeni, odwodnieni, ranni. Brak wody, brak jedzenia, brak snu. Ale wciąż walczą. Mikołaj Zamoyski walczył pieszo, z koncerzem w dłoni. Husarz bez konia to jak orzeł bez skrzydeł, ale wciąż śmiertelnie niebezpieczny. Konstanty Zaborowski biegł od jednej barykady do drugiej. Łatał dziury w obronie. Podtrzymywał morale. Kiedy ktoś krzyczał: nie dam rady, kładł mu rękę na ramieniu: dasz radę. Wszyscy damy radę. Ale liczby nie kłamią. Z każdym atakiem ubywa ludzi. Ktoś dostaje strzał. Ktoś upada z wycieńczenia. czterystu ludzi staje się trzystoma siedemdziesięcioma. Potem trzystoma pięćdziesięcioma. Licznik tyka w dół, a Tatarzy tracą setki ludzi. Tysiące. Ale mają rezerwy. Zawsze mają rezerwy. I wtedy, gdy wydaje się, że to już absolutny koniec, dzieje się coś nieoczekiwanego. Po wielu godzinach bezowocnych szturmów Selim Girej podjął decyzję, która może wydawać się dziwna. Wysłał posłów. Trzech tatarskich dostojników pod białą flagą podchodzi do barykad.
Krzyczą po polsku. Chan chce rozmawiać. Zaborowski wychodzi zza umocnień. Stoi twarzą w twarz z posłami. Jest zakrwawiony, brudny, wyczerpany, ale stoi prosto. Posłowie przekazują wiadomość. Poddajcie się, złóżcie broń. Chan gwarantuje wam życie. Będziecie niewolnikami, ale będziecie żyć. To wciąż lepsze niż śmierć, prawda? A jeśli się nie poddacie, wymordujemy was do ostatniego człowieka. Nie będzie litości. Zaborowski słucha. Milczy przez chwilę. Patrzy na swoich ludzi. Widzi zmęczenie, ból, ale i determinację. I wtedy odpowiada. Sens tych słów zawsze jest ten sam. Powiedz chanowi, że jesteśmy żołnierzami Rzeczypospolitej, że służymy Bogu i królowi i że nigdy, słyszysz? Nigdy nie poddamy się poganom. Jeśli chce tej wioski, niech przyjdzie i spróbuje ją wziąć. Posłowie wracają do chana. Selim Girej czuje podziw, wściekłość. Jedno jest pewne, Polacy właśnie podpisali na siebie wyrok. Wydaje rozkaz na ostateczny, totalny szturm. Wszystkie siły, bez oszczędzania nikogo. Miażdżyć. I Tatarzy ruszają. To już nie są ataki. To lawina. Tysiące jeźdźców uderzających jednocześnie ze wszystkich stron. Okrzyki, świst strzał, totalny chaos. Polacy odpowiadają tym, co im zostało. Ostatnie kule, ostatnie strzały, ostatnie siły. Barykady zaczynają się sypać pod naporem. W jednym miejscu Tatarzy przebijają się do środka wsi. Zanim zostaną wyparci, kosztuje to życie kilkunastu żołnierzy. Wydaje się, że to koniec. Matematycznie, logicznie muszą przegrać. To kwestia minut. Ale wtedy. I wtedy Tatarzy się wycofują. Tak po prostu. Środek szturmu, środek totalnej ofensywy. I nagle odwrót. Dlaczego? Źródła podają kilka wyjaśnień. Pierwsze i najbardziej romantyczne. Mówi o boskiej interwencji. Król Jan trzeci Sobieski później nazwie tę bitwę cudem i dziełem Bożym. Czy w niebie naprawdę ktoś spojrzał w dół i uznał, że ci ludzie zasługują na przeżycie? To zostawmy teologom. Drugie wyjaśnienie jest bardziej przyziemne, ale równie fascynujące. Straty. Tatarzy stracili tysiące ludzi. Dla tak ogromnej ordy to wciąż niewiele, ale te straty były całkowicie nieproporcjonalne do zdobyczy. Selim Girej przyszedł tu po jasyr, po łupy, po złoty oto. Tymczasem tracił swoich najlepszych wojowników, próbując zdobyć nędzną wioskę, bronioną przez garstkę szaleńców. Z czysto ekonomicznego punktu widzenia to była po prostu złota inwestycja.
Orda nie była głupia. Każdy martwy Tatar to jeden jeździec mniej przy następnym najeździe. Prowadzenie oblężenia, gdy obok są setki innych, bezbronnych wiosek, nie miało sensu. Selim Girej przeliczył kalkulację i doszedł do wniosku, że ta gra nie jest warta świeczki. Jest też trzecie wyjaśnienie. Podziw. Tatarzy cenili odwagę. Byli wojownikami. Widzieli mężczyzn, którzy woleli śmierć niż niewolę, którzy walczyli przeciwko niemożliwym szansom i wciąż stali. Być może Selim uznał, że ci ludzie po prostu zasłużyli na życie. Niezależnie od przyczyny, rezultat był taki sam. Orda się wycofała. Nie od razu. Zostali w okolicy jeszcze kilka dni, niszcząc inne wsie. Ale Chodów, Chodów zostawili w spokoju. A Zaborowski, Zamoyski i ich ludzie patrzyli z niedowierzaniem, jak morze przeciwników powoli się rozstępuje. Część z nich płakała, część padła na kolana, modląc się. Część po prostu opadła z sił, zasypiając tam, gdzie stali. Przeżyli. Wbrew wszelkim szansom przeżyli. Kiedy wiadomość o bitwie dotarła do Warszawy, król Jan trzeci Sobieski nie mógł uwierzyć. Czterystu ludzi przeciwko całej ordzie? I przeżyli. Napisał list do Zaborowskiego i Zamoyskiego, gratulując im dzieła boskiego i odwagi godnej najsławniejszych rycerzy chrześcijaństwa. Europa mówiła o polskim cudzie. Ale jakie były rzeczywiste liczby? Po stronie polskiej zaczęli w czterystu. Stracili od trzydziestu do pięćdziesięciu zabitych. To oznacza, że dziewięćdziesiąt procent obrońców przeżyło. Po stronie tatarskiej szacunki są trudne. Polskie źródła mówią o tysiącach zabitych. Nawet jeśli to przesada, Orda poniosła straty, których nie dało się zignorować. Jak to możliwe? Po pierwsze, pancerz. piętnaście kilogramów stali robiło różnicę między życiem a śmiercią. Po drugie, pozycja. Barykady zneutralizowały największy atut Tatarów – ich mobilność. Po trzecie, psychologia. Dyscyplina była tu ważniejsza niż broń. I po czwarte, może faktycznie szczęście. Historia sprzyja odważnym. A jednak, mimo tej niesamowitej historii, bitwa pod Chodowem nie jest szeroko znana. Dlaczego? Bo miesiąc później doszło do innej bitwy. Pod Daszowem. To była kompletna katastrofa, jedna z najgorszych klęsk tamtego okresu. I w cieniu tej tragedii mały triumf pod Chodowem po prostu wyblakł. Został zapomniany. Historia lubi wielkie zwycięstwa jak Wiedeń i wielkie klęski, ale mała bitwa, gdzie garstka ludzi oszukała przeznaczenie, to często wpada między szpary. A to smutne, bo Chodów to nie tylko sukces militarny. To historia o tym, kim byli ci ludzie, o ich wartościach. Mogli uciekać. Nikt by ich nie winił. Każdy racjonalny człowiek powiedziałby: uciekajmy, przecież nie mamy szans. Ale oni nie uciekli.
Stanęli, walczyli i przeżyli, żeby opowiedzieć tę historię. To są polskie Termopile. Z tą jedną różnicą, że Spartanie pod Termopilami zginęli wszyscy, a obrońcy Chodowa przeżyli. Co stało się z bohaterami tej bitwy? Konstanty Zaborowski zniknął z historycznych zapisów niedługo potem. Być może zginął w którejś z późniejszych potyczek. Być może dożył spokojnie starości gdzieś na swojej podolskiej posiadłości. Nie wiemy. Mikołaj Zamoyski. Również niewiele o nim wiemy po roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym. Nazwisko Zamoyskich było znane, ale ten konkretny Mikołaj nie zostawił dużego śladu w historii, poza tą jedną wspaniałą bitwą. I to może jest najsmutniejsza lekcja z tej opowieści. Możesz dokonać czegoś niesamowitego. Możesz stanąć przeciwko niemożliwym szansom i wygrać. Możesz być bohaterem, a historia i tak może zapomnieć twoje imię. Ale czyn pozostaje. Gdzieś w archiwach, w starych kronikach, w listach króla Jana trzeciego pozostaje zapis: było czterystu. Stanęli przeciwko dziesiątkom tysięcy i przeżyli. To się naprawdę wydarzyło. W małej wiosce na Podolu garstka polskich żołnierzy pokazała światu, czym jest prawdziwa odwaga. I może właśnie dzięki wam jeszcze kilkaset osób usłyszy tę historię i zapamięta, i przekaże dalej. Bo niektóre historie po prostu zasługują na to, żeby żyć. Polskie Termopile. Bitwa pod Chodowem. Rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty. Czterystu przeciwko światu. I świat się wycofał.